Cześć!
Hello.
Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam, jak namówić dziewczynę do tego, aby się napiła bourbonu lub whisky. Zaczniemy od czegoś, od czego Jen rzeczywiście rozpoczęła swoją przygodę z bourbonami. Ale najpierw się skalibrujemy. Dlaczego się kalibrujemy? Why are we calibrating?
So we calibrate to prepare our mouth for tasting so that we don't get that initial bite and we can concentrate more on the flavor.
Kalibrujemy się po to, żeby się przygotować na przyjęcie alkoholu, żeby już usta były przygotowane, przyzwyczajone, bo inaczej po prostu pijąc coś droższego nie odczujemy tych wszystkich walorów i zmarnujemy pierwszy łyk, często kupując dram za kilkaset złotych, kiedy jesteśmy na jakimś festiwalu. No, powinniśmy być skalibrowani, aby nie zmarnować tego, co najlepsze. Subskrybujcie, komentujcie. Co tydzień wybieram osobę, której wysyłam świeżego, nowego Glencairna. That's your favorite.
One of my favorites.
To prawda, to jest jeden z jej ulubionych bourbonów. Od niego rozpoczynała przygodę, bo spodobała się jej butelka. O Bib and Tuckerze już tam odcinek jest. Zapraszam do oglądania. No, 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 not yet.
I just gonna smell it.
No. Not yet. Let it rest.
Mm.
Tak, dajemy odpocząć trunkowi. To wyszło w odcinku, gdzie testowałem różne szkła. Trunek, który nabierze tutaj, który posiedzi w szkle Glencairn, po około 5 minutach wypełnia gazami pięknie kieliszek i można naprawdę dużo więcej zapachów wychwycić. W kwestii Bib and Tucker, sześciolatek to jest 92 proof, czyli 46% alkoholu. No i w Polsce ja go znalazłem tylko w jednym sklepie, ale jest do zdobycia za około 330 zł. Ok, can start trying.
So Jen, what was our story about bringing you into bourbon world?
I thought I didn't like bourbon, and you were like, well, I don't think you've had the right bourbon. And so you got a few for me to try, and I think this was the first one.
First one you liked.
Okay. And I was really surprised by how much I enjoyed it because I just always thought I hated bourbon and whiskey. <laughs> But I've just had the wrong ones.
Tak, generalnie Jen twierdziła, że nie lubi bourbonów, że nie lubi whisky, to nie dla niej. Jen na przykład nie lubi bardzo Lagavulina. Również wielu bourbonów no, nie podchodziły jej, ale no, postanowiliśmy, że spróbujemy różnych trunków po kolei i w małych ilościach, no po prostu kalibrując się, wytłumaczyłem, dlaczego się kalibrujemy, po co się kalibrujemy. Wtedy odkryła, że rzeczywiście po kalibracji jest dużo łatwiej. So, what you smell here?
Brown sugar, caramel, and a little bit of zest. Yeah, I get the vanilla when it's not so close to my nose.
Generalnie wdrażając kobiety i dziewczyny w świat bourbonów czy whisky, pozwólcie im eksplorować, pozwólcie im eksperymentować i odkrywać właśnie wszystkie walory zapachowe. Tłumaczcie, dlaczego najpierw się wącha, dlaczego później dopiero język, dlaczego później finish, no i jak to działa. Naprawdę mogą złapać ciekawą zajawkę. Jen nie lubiła mocnych alkoholi, skupiała się na degustacji win. Obecnie no, wina nadal bardzo lubi, ale odkryła świat mocnych alkoholi i niektóre z nich polubiła. So, what you feel on your tongue, on your palate?
I taste the vanilla more than I smell it. And a little bit of caramel,
So I have different tastes here. To jest właśnie to, że każdy odkryje coś innego w whisky czy w bourbonie. Ja tutaj czuję inną paletę na języku. Yeah, it's not bite at all.
which is why it was so surprising to me. <laughs>
Tak, no właśnie Jen bardzo polubiła bourbony, które nie gryzą. I dlatego ja byłem mocno zdziwiony tym, że Jen także polubiła rye whisky, które no jakby nie patrzeć, no żytnie jest bardzo gryzące. Wiedziałem, że lubi Whistle Piga. I teraz jak podróżowaliśmy po Europie, to trafiliśmy na kilka różnych rye whisky i no generalnie wszystkie jej zasmakowały. Co było dla mnie naprawdę dużym zaskoczeniem. So, did rye whiskies bite you?
No, surprisingly not.
And it is supposed to bite a bit.
I guess so. It's a testament to different palates.
Festival whiskey at sea, and that you discovered also Scotch whiskey that you liked.
What Scotch whiskey did I like?
Macallan Rare Cask.
Oh, okay. I didn't realize that was a Scotch.
Yes.
Yes, that was very delicious.
GlenDronach.
The 90.
93.
Yeah, the 93. I was going to say 94. 93.
So you probably tried 94. Did you drink that on first day or the second day?
Both days.
So you tried both of them. Generalnie tak, no próbowaliśmy sztosów, prawdziwych sztosów. Byliśmy też na masterclassach. No i Jen trafiła na masterclass z bourbonami prowadzony przez włoskiego przedstawiciela. Bardzo fajnie wyszły.
So over time, it smells more like brown sugar. It's much more brown sugary now.
I agree.
Once it oxygenates. I give this one an 8 out of 10.
Tak, ja jestem w stanie się zgodzić. Nie pamiętam, ile dałem w swoim pierwszym odcinku, ale 8 na 10 to jest uczciwa ocena. And when comparing to Special Reserve of Blanton's, which one is better for you?
Oh, good question. Because that Blanton's was really smooth. I was actually kind of surprised by that. I would probably still pick Bib and Tucker, just because there's a flavor there that I enjoy.
Tak, ja tutaj podobnie zgodzę się. Blanton's jest delikatny, bardzo ładnie wygląda, ale tutaj ta butelka również bardzo ładnie wygląda. No, przez te żłobienia, przez to, jak jest zaprojektowana, wygląda jak taki klasyczny syrop z lat 20. XX wieku, czyli sprzed 100 lat.
Oh, so to compare, Elijah Craig Toasted Barrel is like a 9 for me.
Elijah Craig Toasted Barrel. Nie mam tej butelki tutaj w Polsce. Toasted Barrel pojawił się już w moich odcinkach. Mam tutaj sampelka.
Like, that's my favorite. Elijah Craig Toasted Barrel is my favorite.
I postaramy się nagrać odcinek razem z Jen, ponieważ to są jej ulubione bourbony.
Nothing gets a 10, but that gets a 9.
Elijah Craig Toasted Barrel.
Penelope.
Penelope Toasted Barrel.
That the Penelope, like, it's a 7.5, 8.
I
Elijah Craig was still better. It has a really nice roasted marshmallow s'mores flavor.
you're speaking about Elijah.
Yes. Or almost any toasted barrel has that marshmallowy flavor. But the Elijah Craig is just really smooth.
Generalnie tak, Toasted Barrel to jest taka nowa moda w Stanach Zjednoczonych. Bardzo ciekawe bourbony. No i będziemy o nich nagrywać.
That one really surprised me when we first tasted it because I wasn't expecting that really sweet marshmallow s'mores flavor. And I was really, really surprised and excited by that.
Elijah.
Yes.
Elijah to był pierwszy odcinek nagrywany wspólnie z Jen. Też wtedy było to Wtedy to było bardzo spontaniczne, bo dzisiaj zaplanowaliśmy, że nagramy wspólnie odcinek, ale Elijah Craig Toasted Barrel nagrywaliśmy w Miami, w hotelu. No i zawołałem Jen, ponieważ tak ci się spodobał ten Toasted Barrel, chodź i tutaj opowiedz o nim. I podejrzewam, że przyjdzie czas na ponowne nagranie. Także da się przedstawić bourbony w ciekawy sposób dla kobiet i będą zainteresowane przygodą z waszym hobby. Po prostu nie możecie wciskać byle czego. Wytłumaczcie, że trzeba się skalibrować. No powiedzmy, w naszym przypadku my się kalibrujemy Wild Turkey, bo lubimy go.
I'm surprised every time how smooth Wild Turkey is.
Ale po Wild Turkey pijcie coś dobrego. No, czy to będzie Bib and Tucker, czy to będzie właśnie Blanton's. Znajdźcie coś, co zasmakuje waszej kobiecie. I pamiętajcie, że w takich, żeby to odkryć, no to nie poddawajcie się. Po kalibracji wystawcie 3-4 butelki i któreś zasmakuje. Po prostu wystawcie z różnych profili smakowych, żeby to nie były podobne profile, bo jak nie zasmakuje, to nie zasmakuje, na koniec kropka. A w ten sposób odkryjecie, co smakuje waszej dziewczynie, co możecie w przyszłości wystawić.
Oh, is that the regular one?
Yes. After. It's not bad. It's just like, oof, like water.
<laughs> Well, yeah, when you're going from 6, 6.6 back down to 40.
43.
Oh, 43. Oh, that is like water. It's dangerous. So you should calibrate with this one <laughs> and then drink other stuff.
With 66?
Yeah. Start with 66 and then everything is smooth.
No, actually starting with 66 is bad idea.
Yeah? Why?
Because it's too harsh for your mouth without alcohol before.
Mm. There's a joke in there somewhere.
Yes. Okay. Dzięki za oglądanie. Thank you for watching.
I do zobaczenia.
Cheers.